Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Kropisz i witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Sportage i chyba konfiguracja najczęściej wybierana. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda, czyli jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni i co najważniejsze trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wersja wyposażenia BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus w kolorze Yucca Steel Grey. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to jest to chyba najczęściej wybierana konfiguracja dla tego modelu, czyli hybryda, pełna hybryda, czyli silnik elektryczny jest na tyle mocny, że jest w stanie napędzić samochód, co zdecydowanie obniża nam spalanie, zwłaszcza w mieście. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to jest to trzecia wersja w cenniku, no może druga dla hybrydy. Pakiet Drive Wise Plus to system kamer trzysta sześćdziesiąt, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, czyli tak zwane zdalne sterowanie z pilota i to jest fajny bajer. Mina przechodniów na ulicy jest bezcenna, kiedy samochód sam wyjeżdża z miejsca parkingowego. Albo wierzcie mi na słowo, albo sprawdźcie, bo tak naprawdę jest. Pełne wyposażenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, czyli mamy tutaj wszystkie systemy hamowania, czujnik martwego pola, monitorowanie ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania, dużo wyposażenia, jeżeli chodzi o komfort, e, inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, kamera trzysta sześćdziesiąt, ciemne szyby z tyłu, chromy wokół okien, elektrycznie składane lusterka, felgi osiemnastki. No i kolor, nie wiedzieć dlaczego nie jest dostępny dla wersji G T Line, a jest naprawdę i praktyczny, ciekawy, inny niż wszystkie i pasuje do tego samochodu. Myślę, że się ze mną zgodzicie. To są te inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, czyli tak zwane światła matrycowe. Tutaj mamy grill wersji BusinessLine. Tu mamy piano black. Tutaj jest trochę matowego plastiku, tutaj jest radar do hamowania autonomicznego. Kawałek piano black jeszcze na dole tego zderzaka. Czujniki przód tył, oczywiście tutaj kamera przednia, kokarda, bo samochód przygotowany do wydania, żeby nie było, że nie, nie wydajemy. A w związku z tym też samochodem niebawem pojawi się nowa pozy-, pozycja pośród samochodów używanych. I w tym przypadku to będzie przesiadka z Kia Xceed jeden sześć Turbo dwieście cztery konie na Kia Sportage jeden sześć Turbo hybryda dwieście trzydzieści koni.
Pozdrawiamy serdecznie przyszłego użytkownika. Dziękujemy po raz kolejny za zaufanie. Lubimy takie transakcje, gdzie auto, które odkupujemy w rozliczeniu, znamy od nowości. Zajrzyjmy do środka. Wykończenie na miękko. Pełna elektryka. Składanie lusterek. Tu widzimy kontrolkę martwego pola w lusterku. Otwarcie, zamknięcie elektrycznej klapy bagażnika to również wersja BusinessLine posiada. I G T Line. dwanaście woltów baterii reset, czyli jeśli samochód dłużej by stał, nie byłby odpalany, to tak, żeby nie drenować akumulatora trakcyjnego, po prostu odpina prąd i tutaj tym przyciskiem trzeba to zresetować. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, wielofunkcyjna kierownica, kierownica oczywiście skórzana, podgrzewana, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, dwufunkcyjny panel. Tutaj mamy indukcyjną ładowarkę, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów Shift by Wire, ambientowe oświetlenie, tryby jazdy, podłokietnik, schowek albo dwa uchwyty na kubek. Sprytne rozwiązanie. Fotel kierowcy elektrycznie regulowany, tapicerka materiałowo-skórzana, pośrodku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Ładna tapicerka, przyjemna w dotyku, fotel wygodny. No i elektryka. Przednia część fotela, cały fotel, góra, dół, kąt nachylenia oparcia i podparcie odcinka lędźwiowego. Duży zakres. Kierownica oczywiście również regulowana w dwóch płaszczyznach. Zajrzyjmy do tyłu. Tu już mamy tu wykończenie twarde, tutaj jest miękko, miękko. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Co zawsze robi na mnie wielkie wrażenie, to to ile tu jest miejsca. Po bokach dwa isofiksy, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Cyk. Nawiew dla pasażerów z tyłu, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych pierwsze, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych drugie. Fajne te tyły, fajnie to wygląda. Zaczep na jakąś siatkę, marynarkę, kurtkę, co kto chce. Jeszcze wróćmy do kanapy. Regulacja kąta nachylenia oparcia, jest tutaj kilka pozycji do ustawienia i kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, czyli ten środek można położyć, żeby przewieźć coś dłuższego, narty na przykład.
Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić wysokość podnoszenia, szybkość i to, że będzie się automatycznie otwierała po, pod, po podejściu z kluczykiem do zamkniętego samochodu. Koło dojazdowe, dwupoziomowa podłoga, stąd można złożyć oparcia. Mamy płaską podłogę po złożeniu siedzeń. Tak samo z drugą połówką. Gniazdo zapalniczki jest. Ładna konfiguracja. Można oczywiście dokładać wyposażenia, bo jest jeszcze tutaj kilka rzeczy, które do tego samochodu można dołożyć. Ale jak ja to zawsze powtarzam, zawsze trzeba dobrać samochód do swoich potrzeb i to jest najważniejsze w tym wszystkim, bo kupić full wersję i z tego nie korzystać to trochę bez sensu. Fotel pasażera, również regulacja elektryczna fotela. Nie ma niestety tutaj podparcia odcinka lędźwiowego, ale nie sądzę, żeby to był jakiś problem. Fotele są naprawdę wygodne. Chociaż będąc szczerym, to rzadko na fotelu pasażera jeżdżę. Tutaj mamy ambient. Kolor tego ambientu oczywiście można zmienić. Zakrzywione ekrany, cyfrowe zegary. Zasiądźmy za kierownicą, odpalmy go. Zobaczmy sobie zegary, bo za chwilę wydanie. Nie wiem, czy już koleżanka dokumentów nie podpisuje, więc nie ma czasu do stracenia. Jeszcze jakieś dwa zdjęcia muszę zrobić na Facebooka. Kluczyk oczywiście zbliżeniowy wygląda tak. Zamykanie, otwieranie i zdalne sterowanie. Cyfrowe zegary, obraz z kamer pod lusterkiem. Fajny bajer. Kamera trzysta sześćdziesiąt. Dynamiczne linie. Dwufunkcyjny panel. Grafikę zegarów można oczywiście zmienić. Klikamy Setup. Pojazd. Światła. Oświetlenie otoczenia i kolor. A nie, przepraszam, oświetlenie otoczenia to światła, czyli ambientowe oświetlenie, ale skoro tu już jesteśmy, to możemy pokazać wybór tych kolorów, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Nawet tak. I wróćmy do zegarów, wyświetlaczy, czyli zestaw wskaźników. Motyw zestawu wskaźników mamy do wyboru klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C i dynamiczny.
Te dynamiczne też się zmieniają zależnie od pory dnia, roku, pogody. Jeszcze raz. No i zgodnie z trybem jazdy, czyli on będzie się zmieniał zależnie od tego, od trybu, czyli tryb sport po prostu będzie go zmieniał. Lusterko fotochromatyczne, system e-call, system informujący o możliwości pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie. Dużo. Bardzo fajna konfiguracja, najczęściej wybierana. To chyba też dowód na to, że nie tylko ja tak uważam. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.